Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Mamy nadzieję, że wszyscy w Sylwestra i Nowy Rok bawili się znakomicie na przekór losowi, który jeszcze nie do końca pokazał, jaki garniturek nam wyszył. Brnąc przez gąszcz różnych tajemniczych historii, co rusz napotykamy na skrywane projekty, tajne plany i inne niezrozumiałe oraz niepojęte wydarzenia, które miały miejsce w naszej historii. Nie wiadomo skąd nabyta u ludzi drwina wszystko, co niezrozumiałe, szereguje jako foliarstwo, bardzo dziwna nazwa, oraz niezła beka. Dawniej niezła beka to była dębowa beczka pełna złocistego piwa, ale dzisiaj określenie to ma inne znaczenie i nie należy go wiązać z niezłym bekiem po niezłej bece. Zagmatwane to troszeczkę, ale cóż, czas na pierwszy odcinek Tajemitów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W historii jest kilka mocnych i nie dających się wymazać projektów, które realizowane były w ukryciu i za pieniądze z niewiadomych źródeł, często z tak zwanych czarnych budżetów, które każdy szanujący się rząd na świecie posiada. Są to pieniądze przeznaczone na tajne operacje służb lub wojskowe, zazwyczaj bez oznaczeń, realizujące tylko i wyłącznie cele związane ze ścisłym interesem państwa w ścisłej tajemnicy i bez świadków. Jednym z takich projektów był eksperyment filadelfijski, ale nie do końca hermetyczny, gdyż przecieki na jego temat przedostawały się do opinii publicznej jak woda z sitka pełnego świeżo ugotowanego makaronu. Wnioskować należy, że z tą tajnością było różnie, ale nabiera ona rumieńców razem z rozwojem skrywanych projektów. Jednym z nich był projekt Montauk. Początki projektu Montauk sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy badano niewidzialność na radarach niszczyciela Eldridge. Ponieważ Eldridge stacjonował w Philadelphia Navy Yard, wydarzenia dotyczące statku były powszechnie określane jako eksperyment filadelfijski. Będąc tematem różnych książek i filmów, przypomnijmy tylko tutaj sam szkielet projektu. Eksperyment w Filadelfii był znany jako Rainbow Project dla tych, którzy go obserwowali i w nim uczestniczyli. Został zaprojektowany jako ściśle tajny projekt, który miał pomóc w zakończeniu drugiej wojny światowej. Prekursor dzisiejszej technologii stealth, Rainbow Project eksperymentował z techniką uczynienia statku niewidzialnym dla radaru wroga.
Dokonano tego poprzez stworzenie butelki elektromagnetycznej, która faktycznie kierowała fale radarowe wokół statku. Butelka elektromagnetyczna zmienia całe pole elektromagnetyczne określonego obszaru, w tym przypadku pola obejmującego U S S Eldridge. Chociaż celem było po prostu uczynienie statku niewykrywalnym przez radar, eksperyment miał całkowicie nieoczekiwany i drastyczny efekt uboczny. Uczyniono statek niewidzialnym gołym okiem i usunięto go z kontinuum czasoprzestrzennego. Statek pojawił się nagle w Norfolk w Virginii, setki mil od miejsca eksperymentu. Projekt okazał się sukcesem z materialnego punktu widzenia, ale była to drastyczna katastrofa dla zaangażowanych osób. Podczas gdy U S S Eldridge przenosił się z Philadelphia Naval Yard do Norfolk i z powrotem, załoga znalazła się w całkowitej dezorientacji. Opuścili fizyczny wszechświat i nie mieli żadnego znajomego otoczenia, z którym mogliby się odnieść. Po powrocie do stoczni Philadelphia Navy Yard część z nich została uwięziona w grodziach samego statku. Ci, którzy przeżyli, byli w stanie psychicznej dezorientacji i absolutnego przerażenia. Załoga została następnie wypisana jako niezdolna psychicznie po spędzeniu znacznego czasu na rehabilitacji. Status niezdolnych psychicznie bardzo ułatwił dyskredytowanie ich historii. To zatrzymało Rainbow Project. Chociaż nastąpił poważny przełom, nie było pewności, że istoty ludzkie mogą przetrwać dalsze eksperymenty. To było zbyt ryzykowne. Doktor John von Neumann, który kierował projektem, został teraz wezwany do pracy nad projektem Manhattan. Dotyczył on skonstruowania bomby atomowej, która stałaby się bronią z wyboru do zakończenia drugiej wojny światowej. Chociaż nie jest to dobrze znane, szeroko zakrojone badania, które rozpoczęły się wraz z projektem Rainbow, zostały wznowione pod koniec lat czterdziestych dwudziestego wieku. Trwało to dalej, a kulminacją było wyrwanie dziury w czasoprzestrzeni w Montauk w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Celem tego filmu nie jest przedstawienie szczegółowe projektu, ale naświetlenie całości i ogólnego zrozumienia, co się kryje za tajemniczą nazwą Projekt Montauk. Wydarzenia te miały miejsce po eksperymencie filadelfijskim i trwały aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Preston Nichols to wszechstronnie utalentowana osoba, której osiągnięcia obejmują tytuł absolwenta Science of University w Tampa i legendarną karierę w przemyśle muzycznym, gdzie był jednym z pierwszych właścicieli płyt Buddha i był pieszczotliwie nazywany Małym Buddą za swoje niesamowite zdolności do tworzenia rekordów trafień.
W latach siedemdziesiątych Preston rozpoczął pracę w przemyśle zbrojeniowym, gdzie jego genialna znajomość elektroniki uczyniła go nieocenionym w różnych ściśle tajnych projektach przez większą część dwudziestu lat. Jego ogromne doświadczenie i wiedza w dziedzinie elektroniki sprawiają, że do dziś jest poszukiwanym pracownikiem w sektorze rządowym. Jego kontakty ze środowiskiem wywiadowczym i tajnym rządem są źródłem wielu intryg i wielu legend. W przeszłości był poszukiwany jako ekspert od U F O i był wielokrotnie wzywany przez różne media do gruntownego opiniowania niezidentyfikowanych obiektów latających. Dziś Preston jest znany przede wszystkim z odkrycia projektu Montauk, ściśle tajnego projektu, który miał na celu manipulowanie umysłami całej naszej populacji i okiełznanie sił samego czasu. Często kontrowersyjny, ale zawsze intrygujący. Preston mieszka na Long Island i pracuje jako prywatny wykonawca dla przemysłu. Kontynuuje też badania nad funkcjami czasu. Współpracował z Peterem Moonem przy sześciu książkach, między innymi przy książce The Black Sun Montauks, Związek Tybetańsko-Nazistowski i Muzyka Czasu. Jak sami widzicie, czarne słońce pojawia się nie tylko w nazistowskich Niemczech. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Preston zaczął pracować dla B G M, znanego wykonawcy zbrojeniowego na Long Island. Z biegiem lat uzyskał dyplom inżyniera elektrotechniki i stał się specjalistą w dziedzinie zjawisk elektromagnetycznych. Nie był wtedy świadomy eksperymentu filadelfijskiego ani towarzyszących mu zjawisk. Chociaż w tym czasie nie był szczególnie zainteresowany zjawiskami paranormalnymi, uzyskał grant na badanie telepatii umysłowej i ustalenie, czy ona istnieje. Peterson chciał to obalić, ale był zaskoczony, gdy dowiedział się podczas badań, że w rzeczywistości telepatia umysłowa istnieje. Rozpoczął swoje badania i odkrył, że komunikacja telepatyczna działa na zasadach uderzająco podobnych do fal radiowych. Jak mówił, odkryłem falę, którą można nazwać falą telepatyczną. Pod pewnymi względami zachowywała się jak fala radiowa. Postanowiłem uzyskać charakterystykę tej fali telepatycznej. Przestudiowałem jej długość, fali i inne istotne fakty. Ustaliłem, że chociaż fala telepatyczna zachowuje się jak fala radiowa, to nie jest dokładnie falą radiową. Chociaż propaguje się w podobny sposób jak fale elektromagnetyczne i ma podobne właściwości, nie wszystkie jednak z nich pasują do normalnych funkcji falowych. Wszystko to wydało się mi bardzo ekscytujące. Odkryłem zupełnie nową funkcję elektromagnetyczną, której nie było w żadnym z podręczników, jakie kiedykolwiek widziałem. Chciałem dowiedzieć się jak najwięcej i przestudiować wszystkie czynności, które mogą wykorzystywać tego typu funkcje. Zainteresowałem się metafizyką.
W wolnym czasie kontynuowałem badania i współpracowałem z różnymi osobami o zdolnościach parapsychologicznych, aby testować i monitorować ich różne reakcje. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zauważyłem osobliwe zjawisko, które było wspólne dla wszystkich psychików, z którymi pracowałem. Każdego dnia o tej samej godzinie ich umysły były zablokowane. Nie potrafili skutecznie myśleć. To oznaczało, że są powiązani z tą samą formą energii. Podejrzewając, że zakłócenia były spowodowane sygnałem elektronicznym, użyłem sprzętu radiowego i skolerowałem to, co działo się na falach powietrznych, gdy medium nie działało. Ilekroć w eterze pojawił się cykl czterysta dziesięć do czterystu dwudziestu megaherców, były one zablokowane. Gdy cykl czterysta dziesięć do czterystu dwudziestu megaherców był wyłączony, medium otworzyło się ponownie po około dwudziestu minutach. Było oczywiste, że ten sygnał znacznie utrudniał zdolności psychiczne. Postanowiłem prześledzić ten sygnał. Ustawiając zmodyfikowaną antenę telewizyjną na dachu mojego samochodu, złapałem za odbiornik V H F i wyruszyłem w poszukiwaniu jego źródła. Po dłuższej chwili namierzyłem źródło, które wychodziło prosto z Montauk Point i pochodziło bezpośrednio z czerwono-białej anteny radarowej w bazie sił powietrznych. Na początku myślałem, że ten sygnał mógł zostać wygenerowany przypadkowo. Rozejrzałem się i stwierdziłem, że baza jest nadal aktywna. Niestety ochrona była sztywna i nie do rozmowy, a strażnicy nie podawali żadnych przydatnych informacji. Powiedzieli tylko, że radar był dla projektu prowadzonego przez F A A i nie mogłem przekroczyć tego punktu. W rzeczywistości ich oświadczenie nie miało większego sensu. Był to radarowy system obrony z drugiej wojny światowej znany jako Sage Radar. Był całkowicie przestarzały i nie ma żadnego znanego powodu, dla którego F A A miałaby potrzebować takiego starego systemu. Nie wierzyłem im, ale nie mogłem przestać być zaintrygowanym. Niestety trafiłem w ślepy zaułek. Kontynuowałem moje badania parapsychiczne, ale nie doszedłem do niczego w badaniu anteny z Montauk aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy zadzwonił do mnie mój przyjaciel. Powiedział mi przez telefon, że to miejsce jest teraz opuszczone i że można trochę tam poszperać. Tak też zrobiłem. Rzeczywiście było porzucone. Wszędzie gruz. Zobaczyłem gaśnicę pozostawioną wśród wielu porozrzucanych papierów. Brama stała otwarta, podobnie jak okna i drzwi budynków. Nie jest to sposób, w jaki wojsko zwykle opuszcza bazę. Wszedłem na teren bazy głębiej i spacerowałem, zwracając uwagę na wszystko, co odbiegało od przyjętej normy.
Pierwsze, na co zwróciłem uwagę, to sprzęt wysokiego napięcia. Bardzo mnie to zaciekawiło, bo to była gratka dla miłośnika nie tylko krótkich fal, ale radiowca w całej okazałości. Jestem kolekcjonerem sprzętu krótkofalarskiego oraz sprzętu radiowego i chciałem go kupić. Pomyślałem, że będzie dostępny tanio, jeśli dokonam odpowiednich ustaleń za pośrednictwem agencji do spraw usuwania nadwyżek w Michigan. Po obejrzeniu całego sprzętu skontaktowałem się z firmą zajmującą się utylizacją i rozmawiałem z przyjacielskim chłopakiem. Powiedziałem mu, czego chcę, a on powiedział mi, że zobaczy, co można zrobić. Sprzęt wyglądał na porzucony i sprawiał wrażenie, jakby był przyszykowany na złom. Gdyby tak było, byłbym w stanie wziąć to, co chciałem. Niestety nie otrzymałem od niego wiadomości, więc trzy tygodnie później oddzwoniłem. Chłopak poinformował mnie, że nie udało się namierzyć właściciela sprzętu. Nie mogli dowiedzieć się, kto jest jego właścicielem. Ani wojsko, ani General Service Administration. Twierdzili, że nic o tym nie wiedzą. Na szczęście Agencja Likwidacji Nadwyżek zapowiedziała, że będzie dalej śledzić tą sprawę. Po kolejnym tygodniu lub dwóch oddzwoniłem do niej. Miły głos w słuchawce powiedział, że przekaże mnie do pana Johna Smitha. Boże święty, pomyślałem, tysięczny John Smith. Oczywiście od razu wiedziałem, że to fikcyjne nazwisko. John Smith znajdował się w wojskowym terminalu zamorskim w Bayonne w stanie New Jersey. Proszę z nim porozmawiać, ten pan coś z pewnością przygotuje, powiedziała. Chcemy, aby nasi klienci byli zadowoleni. Oczywiście poznałem Johna Smitha na odległość i to przez słuchawkę. Nie chciał o niczym rozmawiać przez telefon. Powiedział, że nikt oficjalnie nie przyznał się do posiadania tego sprzętu. Dla nich sprzęt został porzucony i mogłem wejść i zabrać co tylko chciałem. Powiedział, że na portierni, która znajduje się przy głównym dojeździe, będzie czekał na mnie odpowiedni dokument. Faktycznie otrzymałem na portierni kawałek papieru, który wyglądał na oficjalny. Miałem pokazywać go każdemu, kto mógłby kwestionować moją obecność w okolicy. Nie był to oficjalny dokument, nikt go nie rejestrował, ale miał odciągać ode mnie policję. Skierował mnie również do dozorcy bazy sił powietrznych w Montauk, który oprowadził mnie po okolicy. Prowadząc dalej badania, Peterson odkrywa, że projekt Montauk poprzedzał tajny projekt Phoenix. Projekt Phoenix faktycznie rozpoczął się pod koniec lat czterdziestych. Była to próba kontrolowania pogody za pomocą informacji i technologii zaczerpniętych z prac doktora Wilhelma Reicha, austriackiego naukowca, który gościł już u nas w filmach. Mówi się, że Reich był genialnym człowiekiem, któremu przypisuje się odkrycie wysoce kontrowersyjnej energii orgonu. Energia orgonu jest również znana jako energia życiowa lub orgazmiczna i bardzo różni się od zwykłej energii elektromagnetycznej. Reich udowodnił istnienie energii orgonu w różnych eksperymentach laboratoryjnych i opisał swoje odkrycia w kilku czasopismach naukowych.
Twierdzi, że energia orgonu może wyleczyć raka. Odkrycie, które nie spotkało się z szerokim uznaniem jego kolegów. Reich stwierdził również, że energia orgonu jest powiązana z energią kosmiczną oraz newtonowską koncepcją eteru. Nie trzeba dodawać, że eter to wiktoriańska koncepcja, która odnosi się do hipotetycznej substancji, która wypełnia całą przestrzeń. Służyła jako medium dla świata i innych form promienistej energii. Ten eter był popularny pojęciem i był używany przez więcej niż jednego pisarza science fiction jako sposób na wyjaśnienie podróży kosmicznych. Po dalszych badaniach Reich odkrył, że energia orgonu była odpowiedzialna za burzę i złą pogodę. Martwy orgon to dor, to termin używany do opisania martwej energii, znalezionej podczas gwałtownych burz i huraganów. Ta martwa energia została również znaleziona w ludziach. Aktywni ludzie mieli dużo energii orgonu, podczas gdy ci, którzy byli w depresji lub ponurzy, mieli nadmiar energii dor. Po szeroko zakrojonych badaniach Reich w końcu opracował urządzenie, które rozbija koncentrację energii dor. Po skonfigurowaniu z balonem pogodowym urządzenie to rozpraszałoby lub odbijało burzę. Uzbrojony w burzliwy niszczyciel Reicha rząd U S A stworzył urządzenie zwane radiosondą. To urządzenie składało się z kilku czujników i nadajnika, który mógł nadawać w kilku pasmach, aby albo gromadzić energię orgonu, albo zakłócać energię dor. Dzięki niemu rząd mógł już kontrolować pogodę. Wszystkie badania Reicha są skonfiskowane, a on sam umiera w więzieniu. Należy podkreślić, że każde urządzenie zdolne do przesyłania energii orgonu i dor może być również używane do oddziaływania na ludzi. Możliwe, że projekt Phoenix zajmował się również metodami kontroli populacji. Podobno Związek Radziecki przeprowadzał szeroko zakrojone eksperymenty na wybranych populacjach, wysyłając energię orgonu lub dor na ten obszar, aby spróbować zmienić zawartość emocji populacji. Podobnie było na terenach państw okupowanych przez Z S R R. Na osiedlach bloków mieszkalnych instalowano odpowiednie nadajniki, które emitowały fale uspokajające albo energetyzujące. Eksperymenty te również stosowane były w Polsce w latach socjalizmu. We wczesnych latach pięćdziesiątych projekt Phoenix został połączony z pozostałościami projektu Rainbow. Zrewidowany projekt Phoenix miał na celu dalsze zgłębienie badań efektów elektromagnetycznych i ich wykorzystania w osiąganiu technologii stealth. Projekt, przed którym stanęła druga część projektu Phoenix, polegał na tym, jak powstrzymać tę nową technologię przed tak niekorzystnym wpływem na ludzi biorących udział w eksperymentach. Dyrektorem tej nowej fazy projektu był doktor John von Neumann, powołany ponownie do nadzorowania operacji. Skoncentrował się na metafizycznej stronie eksperymentów, próbując ustalić, co poszło nie tak.
On i jego zespół pracowali nad tym problemem przez około dziesięć lat, badając, dlaczego ludzie mają taki problem z intensywnymi polami elektromagnetycznymi, zwłaszcza takimi, które były w stanie wywołać efekty obserwowane w eksperymencie filadelfijskim. Odkryli, że istoty ludzkie rodzą się w punkcie odniesienia w czasie. Punkty odniesienia są związane z rodzimymi polami elektromagnetycznymi Ziemi i lepszą orientacją człowieka do natury wszechświata oraz zrozumienia jego funkcjonowania. Jest to odrębny podmiot, odrębny od ciała fizycznego. Kiedy uruchomiono generatory na Eldridge, połączenie z tym punktem zostało zerwane, powodując ogromne fizyczne i psychiczne urazy załogi Eldridge'a. Ustalono, że urządzenia użyte w oryginalnym eksperymencie w Filadelfii stworzyły wokół Eldridge'a sztuczną rzeczywistość. W ten sposób statek został usunięty z normalnej płaszczyzny istnienia, czyniąc go niewidzialnym. Problem polegał na tym, że nowa rzeczywistość nie miała połączenia z naszym światem, dezorientując w ten sposób każdego w tej dziedzinie. Aby przezwyciężyć ten problem, należało opracować punkt odniesienia w czasie, łączący potencjalnego mieszkańca butelek elektromagnetycznych stworzonych przez technologię projektu Rainbow z ich miejscem pochodzenia. Ten problem został rozwiązany poprzez nadanie butelce fałszywego tła, fałszywej ziemi, z którą można by się połączyć, co zmniejszyło wszelkie formy międzywymiarowego nieładu. Komputer został użyty do odtworzenia punktów odniesienia czasowego określonych ludzi i do wygenerowania fałszywego tła elektromagnetycznego, które dałoby ciału fizycznemu coś, do czego można się przyczepić. Gdyby ten system zawiódł, ciało fizyczne i mentalne rozdzieliłyby się, co doprowadziłoby do szaleństwa. Ten etap projektu zakończono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Następnie do kongresu przesłano raport stwierdzający, że ludzki umysł może zostać zmieniony przez użycie elektromagnetyzmu. Warto tutaj przypomnieć, iż Mesmer w swoich pracach pisał o tym znacznie wcześniej. Wraz z rozwojem można by tworzyć urządzenia, które zmieniłyby sposób myślenia ludzi. Kongres, obawiając się wyników tych eksperymentów do kontroli umysłu masy ludzkiej, odmówił dalszego, uwaga, jawnego finansowania dla projektu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku i postanowił oficjalnie projekt Feniks rozwiązać. No i tutaj pojawia się pytanie, czy tak potężne państwo jak U S A, mając przed sobą możliwość podporządkowania sobie ludzi, oficjalnie z tego by zrezygnowało? Oficjalnie tak, ale z pewnością brak właściciela drogocennego sprzętu znalezionego przez Petersona świadczy tylko o jednym, iż oficjalnie zamknięte projekty miały swoje drugie życie. Funkcjonowały za kotarą i finansowane były przez czarne budżety, działały już w konkretnym i zamierzonym celu. Dziękujemy Wam za uwagę i zapraszamy na drugi odcinek, w którym przybliżymy już cały projekt Montauk.